Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Powstanie. Wrzesień. 1944 rok. Warszawa. Ten, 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 wołanie. Dudnią w kamień kopyta. Jeszcze, jeszcze. Powstanie. Jeździec. On to już znika. Już nie wierzyłam, że kiedykolwiek cię zobaczę. Że ty nas zobaczysz, jak zarosłeś. Basia odsunęła twarz od brody Tadeusza. Tadeusz zaczął wyciągać prowianty z plecaka. Nie, Tadziu, mamy tu chleb. Wypieka Nowakowa. Jest i sok pomarańczowy, taki syrop chyba ze zrzutów. Nie wyciągaj. Wam się przyda. Jak ty zeszczuplałeś. A ja, widzisz, jestem grubsza. Jeszcze nie wróciłam do siebie. To cud, że mam ją czym karmić. Ją? Chyba nie myślałeś, że urodzę małego powstańca. Janek mówił, odkąd nie ma już taty, Janka i ciebie widzę tak rzadko. Przeklinam to powstanie, tę wojnę, to wszystko. Chcę tylko przeżyć. Dla niej, tylko dla niej, dla Kasi. Nie spytałaś nawet, jak dać mu jej na imię. Nie było cię. Nie ma cię. My, Tadeusz chciał wygłosić to, co było tak ważne dla niego. Tak, wiem, ja wszystko wiem, tylko już nic nie rozumiem. Basiu, ja będę musiał tam wrócić. Gdzie, na miłość boską, gdzie? Kampinos. Dałem słowo Okoniowi, że wrócę. Tadziu, nienawidzę cię. Basiu, kocham was.
W korytarzu zlały się głosy wbiegających mężczyzn. Rozpoznawalny był tylko głos Janka. Tadeusz, szukamy cię. Trzeba natychmiast wzmocnić barykadę. Pantera ostrzeliwuje ulicę obok. Pocisk wybuchł u Denelów. Nie było ich na szczęście. A fortepian? Właśnie. To jest dobry pomysł. Przez szafki, krawężniki i parkany oni przejadą jak po maśle. Jest jeszcze ciężarówka Nowaka, już przewrócona. I ten fortepian ma metalową ramę. Tadziu, zaczekaj, chcę ci coś ważnego powiedzieć. Zobacz, ona płacze. Zaraz. Czekajcie, w trzech go nie wyciągniecie. Basiu, wrócę. Basia wiedziała tylko, że musi zapisać jeszcze przed karmieniem dziecka to, czego nie zapisze Tadeusz. Jakaś siła pchała ją do notowania tego, co współbrzmiało z głębokim żalem, a nawet wściekłością. No i z muzyką, muzyką rozpędzonego poloneza. Na barykady ludu Warszawy. Rozkaz ostatni to rozkaz święty. Czasem ważniejsze od życia sprawy. Wyrwijmy bruki, wynieśmy sprzęty. Denelowa wybiegła na werandę. Nie krzyczała, nie zastawiała drogi taszczącym instrument mężczyznom. Szmatką wycierała w biegu kurz, jakby udzielała sakramentu na ostatnią drogę. Płacząc, bezgłośnie wyrzucała z siebie słowa półszeptem i myśli. Zostawcie proszę. On tam w salonie stoi od wieków. Na nim Chopina dzieci i wnuki grały tu co dzień. Cóż, jeśli trzeba. Smutna to scena. Tadeusz czuł, jak pulsuje mu serce i to chyba nie z wysiłku. Fortepian znoszony po schodkach werandy, a potem ciągnięty po bruku wydawał dysonansowe dźwięki. Także jęki i stęknięcia, jakby się bronił. Wydawało się, że nikt nie przejmuje się jego losem. Najpierw oderwały się kółka, potem już kaleki bez jednej nogi dopchnięty został na front barykady, jeszcze przed leżącą na boku ciężarówką. Obraz ten kojarzył się Tadeuszowi jednoznacznie.
Popatrz. Wynieśli jak u Norwida czarny fortepian. On w dół nie runie. Na barykadę teraz go widać. Już gra, rykoszet poszedł po strunie. Na barykady ludu Warszawy ostatni rozkaz to rozkaz święty, czasem ważniejsze od życia sprawy. Wyrwijmy bruki, wynieśmy sprzęty. Zostawcie proszę, on w tym salonie stoi od wieku, na nim Chopina. Dzieci i wnuki grały tu co dzień. Cóż jeśli trzeba, smutna to scena. Polska musi żyć. Ten, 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 wołanie dudnią w kamień kopyta. Jeszcze, jeszcze powstanie. Jeździec, on to już znika. Jeszcze, jeszcze powstanie. Ostatni raz Tadeusz zapragnął uderzyć w klawiaturę, ale chyba młoteczki zablokowały się i tylko poczuł wilgotną, słoniową kość pod palcami. Uderzył jeszcze raz, ale już pięścią. Nie wydobył dźwięku, za to struny zarzęziły z całą mocą, dając dowód, że to jeszcze nie finał. Ruda sanitariuszka podbiegła do fortepianu, otworzyła klapę i zawołała: graj! Za późno. Zaraz tu będą fryce, krzyknął młody człowiek z koktajlem Mołotowa w ręce. Graj! Rzuciła dziewczyna w stronę Tadeusza. Tadeusz chwycił odłamek cegły i przejechał nim po strunach. Raz, potem jeszcze raz i zaczął szarpać je rytmicznie. Brzmiałoby to jak upiorne tango, gdyby nie przeszedł na 3/4 jak w polonezie. Dziewczyna rozpięła biały kitel, ukazując czerwoną spódnicę opinającą uda.
Zachwiała się jak biało-czerwona flaga na wietrze. Rozpostarła ręce, a jej oficerki zastukały po bruku. Na domiar złego. Tak, tak, to nie mogło się skończyć dobrze. Zaczęła podśpiewywać, a właściwie wyć niskim altem, jednak przejmującym, osadzonym mocno na wybranych tonach. Zresztą przy tej kakafonii fortepianu trudno byłoby jej zafałszować. Tadeusz zaśpiewał sam, choć nikt go nie usłyszał. W myślach chyba. Nie tańcz, miła, na ulicy, to jest tylko chwilka ciszy. Nie śpiewaj, bo ktoś usłyszy. To jest tylko chwilka ciszy. Nie tańcz, miła, na ulicy, to jest tylko chwila ciszy. Nie śpiewaj, bo ktoś usłyszy. To jest tylko chwila ciszy. Cisza trwała dość długo. Bez terkotu karabinów maszynowych, bez wybuchów. Wypełniona tylko jej śpiewem i łabędzią grą strun fortepianu. Tadeusz wycofał się z barykady, przemykając wzdłuż ścian w głąb ulicy. Obiecał przecież Barbarze wrócić. Mijał pędzących w stronę barykady chłopaków, których jedyną bronią były butelki z benzyną. Zawahał się po pierwszej serii od strony atakujących Niemców, jednak nie miał przy sobie żadnej broni. Zginąć tak bez broni jak przechodzień to byłoby bez sensu. Obejrzał się raz jeszcze. Nie wyglądało to dobrze. Wydawało się, że tylko fortepian może obronić barykadę. Jak ranne, czarne ptaszysko ze złamanym skrzydłem nie zamierzał się poddać. Tadeusz chciał zapamiętać ten obraz, wryć go w pamięć. Chopin i Norwid. XIX-wieczna muzyka zapładniająca słowa. Znowu spełnia się w koszmarnej polskiej rzeczywistości. Znowu. Znowu się skrada wilcza wataha. Trylem zagrały ich CKM-y. Trafił w fortepian miłośnik Bacha. Zerwał strun wiązkę. Jeszcze żyjemy. I jeszcze seria zabrzmi akordem. Od kul nie chroni drewniane pudło, lecz rwie do walki serca tak młode i barykadę czyni tak dumną.
Czy to możliwe? Choć pękły struny, nasz słuch stłumiony, pianisty nie ma, że z fortepianu głucho jak z trumny wciąż brzmi polonez fis-moll Chopina. Aż tyle zapisał Tadeusz przytulony mocno do Basi. Patrz, jak Kasia ładnie śpi. Czekała tak jak ja, ale nie doczekała się ojca. Błagam, bądź jutro na ślubie Małgosi z Jankiem. Na pewno będzie, chociaż nie mają jeszcze obrączek.
Popatrz, wynieśli jak u Norwida czarny fortepian, on w dół nie runie na barykadę. Teraz go widać, już gra, rykoszet poszedł po strunie.
Jeszcze seria zabrzmi akordem. Od kul nie chroni drewniane pudło, lecz rwie do walki serca tak młode i barykadę czyni tak dumną. Polska musi żyć.
Przyjdą dni inne, słońce przebije, dym czarny, wzejdzie świt. Niech nas nie przeklnie ten, co przeżyje. Polska będzie żyć.
Znowu się skrada wilcza wataha, trylem zagrały ich CKM-y, trafił fortepian, miłośnik Bacha, zerwał strun wiązkę, jeszcze żyjemy. Czy to możliwe, choć pękły struny? Nasz słuch stłumiony pianisty nie ma, że z fortepianu głucho jak z trumny wciąż brzmi polonez fis-moll Chopina. Polska żyje.